Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Czytanie z Księgi Rodzaju. Jakub dał swoim synom taki rozkaz. Gdy ja zostanę przyłączony do moich przodków, pochowajcie mnie przy moich praojcach w pieczarze, która jest na polu Efrona Chetyty, w pieczarze, która jest na polu Makpela w pobliżu Mamre, w kraju Kanaan, którą kupił Abraham wraz z tym polem od Efrona Chetyty jako grób na własność do chowania swych zmarłych. Tam pochowano Abrahama i Sarę, jego żonę. Tam pochowano Izaaka i jego żonę Rebekę. Tam pochowałem Leę. Pole to wraz z pieczarą zostało kupione od Chetytów. Gdy Jakub wydał te polecenia swoim synom, złożył swe nogi na łożu, wyzionął ducha i został przyłączony do swoich przodków. Bracia Józefa, zdając sobie sprawę z tego, że ojciec ich nie żyje, myśleli: na pewno Józef będzie nas teraz prześladował i odpłaci nam za wszystkie krzywdy, które mu wyrządziliśmy. To też kazali powiedzieć Józefowi: ojciec twój dał przed śmiercią takie polecenie. Powiedzcie Józefowi tak: racz przebaczyć braciom twym wykroczenie i winę ich, wyrządzili ci bowiem krzywdę. Teraz przeto daruj łaskawie winę nam, którzy czcimy Boga twego Ojca. Józef rozpłakał się, gdy mu to powtórzono. Wtedy bracia już sami poszli do Józefa i upadłszy przed nim rzekli: jesteśmy twoimi niewolnikami. Lecz Józef powiedział do nich: nie bójcie się, czyż ja jestem w miejsce Boga? Wy niegdyś knuliście zło przeciwko mnie. Bóg jednak zamierzył to jako dobro, żeby sprawić to, co jest dzisiaj, że przeżył wielki naród. Teraz więc nie bójcie się, będę żywił was i dzieci wasze. I tak ich pocieszał, przemawiając do nich serdecznie. Józef mieszkał w Egipcie wraz z rodziną swego ojca. Dożył on 110 lat i doczekał się prawnuków z Efraima. Również dzieci Makira, syna Manasesa, urodziły się na kolanach Józefa. Wreszcie Józef rzekł do swych braci: gdy ja umrę, Bóg okaże wam swą łaskę i wyprowadzi was z tej ziemi do kraju, który poprzysiągł dać Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Po czym zobowiązał synów Izraela przysięgą, że spełnią takie polecenie. Gdy Bóg okaże wam tę wielką swoją łaskawość, zabierzcie stąd moje kości. Po czym Józef umarł, mając 110 lat. Zabalsamowano go i złożono do trumny w Egipcie. Ożyje serce szukających Boga. Sławcie Pana, wzywajcie Jego imienia, głoście Jego dzieła wśród narodów, śpiewajcie, grajcie Mu psalmy, rozsławiajcie wszystkie Jego cuda. Szczyćcie się Jego świętym imieniem, niech się weseli serce szukających Pana, rozważajcie o Panu Jego potędze, zawsze szukajcie Jego oblicza. Potomkowie Abrahama, słudzy Jego, synowie Jakuba, Jego wybrańcy. On, Pan, jest naszym Bogiem, Jego wyroki obejmują świat cały.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Uczeń nie przewyższa nauczyciela, ani sługa swego pana. Wystarczy uczniowi, jeśli będzie jak jego nauczyciel, a sługa jak jego pan. Jeśli pana domu przezywali Belzebubem, o ileż bardziej jego domowników tak nazwą. Więc się ich nie bójcie. Nie ma bowiem nic zakrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie jawnie, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież żaden z nich bez woli Ojca waszego nie spadnie na ziemię. U was zaś nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Dlatego nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, który się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Pierwsze czytanie pokazuje nam dzisiaj śmierć dwóch bardzo ważnych osób, Jakuba, Izraela i Józefa, który przyprowadził cały swój naród do Egiptu. I tutaj, kiedy umiera Jakub, bracia, synowie Jakuba, a bracia Józefa są pełni obaw, że teraz Józef może się zacząć mścić za to, że kiedyś go chcieli zabić, ostatecznie, że go sprzedali do niewoli, tyle się wycierpiał. I byli bardzo mocno tym wystraszeni. I przez kłamstwo próbują sobie jakby tę sytuację rozwiązać. Mówią do Józefa, że kiedy umierał ojciec, to powiedział w ten sposób, że racz przebaczyć braciom twym wykroczenie i winę, wyrządzili ci krzywdę, dary łaskawie winę, którzy czcimy twego ojca. Józef, kiedy to usłyszał, rozpłakał się, uwierzył w to kłamstwo i dzięki temu bracia są już spokojni, a Józef jeszcze bardziej wychodzi im naprzeciw, bo mówi: nie bójcie się, czyż ja jestem w miejsce Boga? Wy niegdyś knuliście zło przeciwko mnie, Bóg jednak zamierzył to jako dobro, żeby sprawić to, co jest dzisiaj, że przeżył wielki naród. Teraz więc nie bójcie się, będę żywił was i dzieci wasze.
Tutaj okazuje się, że nawet kiedy Józef został oszukany, okłamany przez swoich braci, Pan Bóg i tak tym wszystkim potrafi pokierować, wyprowadzić na dobro, utorować sobie jakąś drogę. Przekładając na nasze życie, skoro w przypadku Józefa tak wielkie zło obróciło się na niesamowite dobro, to i w naszym życiu mogą dziać się sytuacje, historie, trudy, które nam mocno mieszają plany, które nas mogą przyprawić o utratę pracy, zdrowia, dobrych relacji, dobrego imienia, no przeróżne historie. Natomiast jeśli w tym wszystkim szukamy Pana Boga, jeśli pytamy Go, prosimy o pomoc, jeśli jesteśmy Mu wierni, to tak jak w przypadku Józefa, o którym dzisiaj mowa, te różne historie, kłamstwa, oszustwa wobec nas mogą wyjść na niezwykłe dobro. Jest takie powiedzenie: kochającym Boga wszystko wychodzi na dobre. Kochającym Boga wszystko wychodzi na dobre. I choć czasem jest trudno to wszystko przyjąć, zaufać, to jednak warto i trzeba to robić. Pytając: Panie Boże, jest mi ciężko, jest mi trudno, ja nie widzę póki co rozwiązań, nie widzę póki co, dlaczego tak się dzieje, ale ufam, że Ty masz na wszystko swój plan. I Ciebie proszę, abyś Ty tym wszystkim tak pokierował, żeby Pan Bóg ma na wszystko swoje sposoby, które nas mogą zadziwiać, zaskakiwać. Ale tak jak było we wczorajszej Ewangelii, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Tak i tutaj trzeba sobie przypomnieć, że trzeba tej wytrwałości, trzeba tej cierpliwości, trzeba tego zaufania. Pan Bóg na nas może dopuszczać różne historie, różne wypróbowania po to, żeby nam jeszcze bardziej objawić swoją miłość, pokazać jeszcze bardziej swoją opatrzność, pokazać, że On jest ponad tym wszystkim. I choć po ludzku wiele razy będziemy się czegoś obawiać, czymś martwić, to jednak przed Panem Bogiem to wszystko może być w sposób niezwykły i zaskakujący rozwiązane. Psalm dzisiaj 105. Ożyje serce szukających Boga. Właśnie, szukać Pana Boga, szukać Go. Szukać Go w modlitwie, w rozmowie, szukać Go w drugim człowieku, szukać Pana Boga w Słowie Bożym, szukać Go w sakramentach, szukać w otaczającym świecie, sytuacjach, wydarzeniach. Pan Bóg przemawia do nas na różne sposoby. I kiedy będziemy Go szukać, to będziemy Go też znajdywać. I On nas będzie prowadził niejako za rękę. On nam będzie podpowiadał. On nam będzie towarzyszył. Tak jak Czytamy w różnych miejscach Pisma Świętego, Bóg przychodził poprzez aniołów, Bóg przychodził poprzez sen, Bóg przychodził poprzez proroków, poprzez drugiego człowieka. I tak jak wtedy, tak i dzisiaj Bóg na rozmaite sposoby może i chce do nas przychodzić, bylebyśmy byli na Niego otwarci, bylebyśmy chcieli Boga słuchać, bylebyśmy Mu o tym mówili, że tak jak w różnych miejscach postacie biblijne mówią, że jestem, słucham, to ja, Twój sługa, Panie, Maryja, oto ja służebnica Pańska. Samuel mówi, mów Panie, bo sługa Twój słucha. Kiedy mamy właśnie takie otwarcie na Pana Boga, kiedy Go wpuszczamy do swojego serca, to właśnie Bóg może nas tutaj bardzo mocno zaskakiwać i prowadzić. I Ewangelia, która nosi taki podtytuł Nie bójcie się ludzi. Nie bójcie się ludzi. Najpierw jest mowa: uczeń nie przewyższa nauczyciela, ani sługa swego Pana. Wystarczy uczniowi, jeśli będzie jak jego nauczyciel, a sługa jak jego Pan. Jeśli Pana domu przezywali Belzebubem, o ileż bardziej jego domowników tak nazwał, czyli na Jezusa Chrystusa, którego właśnie atakowali, oskarżali takimi różnymi, przeróżnymi rzeczami, chcieli go zniszczyć, zabić, to uczniów Chrystusa również takie ataki będą przychodzić. I to są trudne historie, trudne wiadomości, ale tak się dzieje. Tak się dzieje <clears throat> i tutaj trzeba tej wielkiej wytrwałości, tego wielkiego zaufania, wielkiej odwagi. Pan Jezus nam mówi, nie bójcie się ich, nie ma bowiem nic zakrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie jawnie, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Faktycznie jest to wielką prawdą, że te wszystkie jakieś nieraz tajemne rzeczy, ukryte, to co byśmy chcieli gdzieś nie wiadomo jak ukryć, schować, to prędzej czy później wychodzi na jaw. Prędzej czy później wychodzi na jaw. Dlatego wszystkie jakieś spiski, jakieś tego typu rzeczy, jeśli nie są skierowane przeciwko człowiekowi, nie są z miłości do człowieka, ale żeby niszczyć, żeby dyskredytować, żeby ośmieszyć, to prędzej czy później to wychodzi, bo Pan Bóg troszczy się o tych, którzy Mu są wierni, troszczy się o tych, którzy Go kochają i ochrania, uwalnia. Wiele razy w psalmach chociażby słyszymy o tym właśnie, że Pan Bóg Ochroni sprawiedliwego, będzie się wstawiał, żeby właśnie nie stała się krzywda. I dalej drugi raz powtarzane jest to słowo nie bójcie się tych. Najpierw było nie bójcie się ich, później nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. I Pan Jezus dalej przekonuje na różne sposoby. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa, a przecież żaden z nich bez woli Ojca waszego nie spadnie na ziemię. U was nawet zaś włosy na głowie wszystkie są policzone. I jeszcze raz mamy to słowo, dlatego nie bójcie się. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. W tym krótkim tekście Ewangelii trzy razy mamy powiedziane o tym, żeby się nie bać. Rodzą się w naszych sercach przeróżne lęki. Przeważnie właśnie boimy się ludzi, którzy mogą coś o nas złego mówić, mogą nas atakować, oskarżać. Możemy, nie wiem, możemy obawiać się, że stracimy pracę, stracimy zdrowie, stracimy dobre imię, stracimy pieniądze. No, przeróżne historie, przeróżne lęki. A Pan Jezus dzisiaj nam trzy razy mówi, żeby się nie bać. Żeby się nie bać. I mówi dalej, do każdego więc, który się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Przyznawać się do Chrystusa, nie wstydzić się Chrystusa. A kiedy my będziemy blisko Pana Boga, to i On będzie za nami się wstawiał, to On będzie nad nami czuwał, będzie nas ochraniał, będzie nas prowadził, żebyśmy bezpiecznie przez to życie przechodzili. Trzeba dziękować Bogu za dzisiejsze słowo, które jest takie pełne nadziei, mimo trudności, mimo kłopotów. Trzy razy nie bójcie się, nie bójcie się, nie bójcie się. Apostołowie, którzy byli tak blisko Chrystusa, którzy widzieli wszystkie Jego cuda, którzy słyszeli Jego nauczanie, którzy nie muszą wierzyć, bo oni widzieli, dotykali Chrystusa, byli z Nim. Skoro w ich sercach się rodziły lęki, obawy, wątpliwości, to w naszych tym bardziej mogą się rodzić. Ale Pan Jezus, tak jak im, tak i nam, bardzo wyraźnie mówi, żeby się nie bać, żeby zaufać. I to słowo niech nam towarzyszy, ilekroć będą przychodzić do nas różne lęki, niech nam się to przypomina, to potrójne nie bójcie się, nie bójcie się, nie bójcie. A w ogóle w Ewangelii, czy w Piśmie Świętym jest użyte słowo, czy to zdanie nie bójcie się, nie lękajcie się, w sumie 365 razy, a więc można powiedzieć, że na każdy dzień roku dostajemy słowo, nie, by się nie bać. By się nie bać. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa, pa.